To nie jest tak tylko, że my kreujemy czyny nasze, ale jak się okazuje, to także te czyny jakby kreują nas, tworzą nas. To odkrył Karol Wojtyła. No, pisze nawet o tym w takiej swojej książce Osoba i czyn. To jest mniej więcej tak, że jak jutro rano pójdziesz na zajęcia i spotkasz, załóżmy, staruszkę, która nie wiadomo dlaczego, ale dźwiga 10 kg cukru i podejdziesz do niej, szarmancko się pokłonisz i powiesz: przepraszam panią bardzo, czy pozwoli pani, że ja te torby zaniosę pani do domu? Ona powie: chłopcze, masz, nieś. Zaniesiesz do domu, na to trzecie piętro, tam się wdrapiesz, zostawisz jej tej torby, pożegnasz się z nią, ona zamknie drzwi. To nie tylko ona uwierzy w ludzkość. To nie tylko z nią coś się stanie, ale także z tobą coś się stanie. W tobie nastąpi jakaś przemiana, staniesz się inny, staniesz się lepszy. A idąc jutro na zajęcia, jak spotkasz czarnego kota na dziedzińcu przed Ossolineum i potraktujesz tego kota z buta, to nie tylko kot będzie miał żeberka połamane, a także z tobą się coś stanie. Staniesz się bardziej hardy, bardziej twardy. Nie tylko my kreujemy czyny, ale także czyny kreują nas. To nie tylko my kreujemy naszą modlitwę, a nasza modlitwa kreuje nas. To nie tylko my tworzymy nasze życie seksualne, ale także życie seksualne tworzy nas. Dlatego tak ważne, tak istotne jest, co robimy, jak robimy, bo to wszystko do nas wraca. A kawa jest dobra. Będzie pyszna kawa. O.